Halo, halo, cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie z tej strony DOZO. I dzisiaj przyjrzymy się jednej z moich rozgrywek ze streama, na której podstawie postaramy się dojrzeć jak najwięcej błędów i być może dostrzec jakieś pozytywy w mojej grze. Jeśli zauważyliście coś, co mógłbym zrobić lepiej, śmiało zostawcie o tym komentarz. Wszyscy będziemy mogli się czegoś nauczyć. Tymczasem, nie przedłużając, zaczynajmy. Aby poprawić swoje umiejętności w grze zwykle potrzeba czasu i doświadczenia. Gry Battle Royale składają się z kilku aspektów, z których najważniejsze są zdecydowanie pozycjonowanie się i dobry poziom strzelania, celność, kontrola odrzutu itd. O ile naszego aim'a jesteśmy w stanie wytrenować w np. kowaku, to pozycjonowania możemy się nauczyć tylko w grze i oglądając nasze czy innych graczy rozgrywki, patrzeć na dobre i złe strony i wyciągać wnioski. Gra, którą dzisiaj omówimy, to moja rozgrywka solo, która, jak już wspomniałem, odbywała się na streamie i z racji tego będzie ona raczej mocno przyciszona, bo cały czas gadałem z czatem. Nie będę dla siebie pobłażliwy i postaram się wychwycić jak najwięcej pozytywów, jak i negatywów w mojej grze, no i zobaczymy, jak mi pójdzie. Wybór miejsca do lądowania jest bardzo ważny. Pod uwagę musimy wziąć strefę oraz położenie sklepów. Dobrze byłoby też porozglądać się zainteresującymi nas kontraktami. Zajmijmy się najpierw samą strefą. Na filmie tutaj akurat trafiła się taka, która pokrywała praktycznie całą mapę i właściwie każde miejsce można jakoś usprawiedliwić. Jeśli chcemy grać na wygraną, bezpiecznie, lepszym wyjściem jest zrzucenie się wewnątrz strefy, aby zabezpieczyć wcześniej swoją pozycję i rotować między kilkoma miejscami lub nawet tylko na jednym obszarze, żeby mieć ogólne pojęcie co się dzieje dookoła nas, jednocześnie lutując, zabijając i wykonując kontrakty, aby mieć pieniądze na BSP, pancerze itd. Jeśli natomiast chcemy zagrać agresywnie i zdobyć jak największą ilość zabójstw, warto udać się do najczęściej najbardziej zaludnionej miejscówki, jaką jest Superstore. Trzecią opcją, można powiedzieć, że hybrydą jest udanie się na sam brzeg strefy albo nawet trochę poza nią. Wymaga to poświęcenia o wiele więcej uwagi na to, kiedy i gdzie strefa będzie się przemieszczać, aby nie znaleźć się w sytuacji, gdy strefę mamy bezpośrednio za sobą i musimy przed nią uciekać. Dlaczego? Bo gdy napotkamy przeciwnika, który tę strefę utrzymał i pilnuje jej brzegów, będziemy w dużych kłopotach, ale o tym za chwilę. Z kolei bardzo ważną rzeczą przy planowaniu użycia zlecenia eliminacji jest poczekanie kilkunastu kilkudziesięciu sekund przed jego podniesieniem. Jeśli zrobimy to za szybko, możemy dostać zlecenie na przeciwnika, który jeszcze nie wylądował, przez co chcąc wykonać zlecenie. Musielibyśmy ganiać za nim przez pół mapy, niepotrzebnie się narażając. Ale nie możemy też marnować tego czasu na czekanie i stanie w miejscu. W tym momencie powinniśmy znaleźć broń, pancerze i pierwsze pieniądze. Z racji, że udałem się do miejsca, gdzie był sklep i zlecenie, daje sobie jeden wow. punkt dobrego gracza. Moja śmierć jest przykładem, jak ważne jest celowanie bronią z kategorii RKM-ów, karabinów szturmowych i generalnie broni, które nie są shotgunami ani pistoletami maszynowymi. Pamiętajmy też, co tak naprawdę niesiemy w dłoniach i nasłuchujmy tego, co się dzieje. Dołączanie się do walk na trzeciego jest… Praktycznie zawsze bardzo dobrym pomysłem, ale jeśli słyszymy shotguna, tak jak w tym przypadku, a sami nie mamy choćby pistoletu maszynowego, pełnych kewów, a jednocześnie nie możemy dojrzeć przeciwnika z większej odległości która sprawiłaby, że strzelba nie będzie taka skuteczna nie biegnijmy prosto na przeciwnika, trzymajmy dystans. To, co powinienem tutaj zrobić, to po prostu zignorować odgłosy walki i przemieścić się do innego budynku. Z racji, że jestem takim jełopem, że to zrobiłem i pobiegłem na tego przeciwnika, odejmuję sobie jeden punkt dobrego gracza. Zobaczymy, ile będę miał na koniec. W gułagu zwracajcie uwagę na pozycję podświetlonego na czerwono przeciwnika przed startem pojedynku. Często widać wtedy, w którą stronę zamierza się on udać, co pozwoli nam o wiele łatwiej wygrać pojedynek. Pamiętajcie też, że niektórzy robią zmyłki. Pamiętajcie też, że was też widzi przeciwnik, dlatego starajcie się nie zdradzać, albo starajcie się właśnie zmylić przeciwnika, aby nie wiedział do końca, gdzie wy się udacie. Dzięki temu, że zrobiłem jedno i drugie, dostaję jeden punkt dobrego gracza. Wychodząc z guagu zwykle rzuca nas na drugi koniec mapy czy strefy. Warto wtedy zawisnąć na chwilę w powietrzu i rozeznać się w okolicy, podobnie jak przy opuszczaniu samolotu na starcie gry. Jeśli zobaczycie czerwony dym w danej lokalizacji, to na pewno nie chcecie tam lecieć, bo przeciwnik, który kupił zrzut i właśnie go użył, świadczy o tym właśnie czerwony dym, prawdopodobnie zebrał już wszystkie lub zdecydowaną większość pieniędzy w danej lokalizacji, co oznacza, że dla nas nic już tam nie zostało. Próba jego zabicia świeżo po powrocie z guagu jest też bardzo złym pomysłem. Nie mamy pancerzy, amunicji ani broni, a ponadto bardzo możliwe, że nasz przeciwnik będzie widział, gdzie lądujemy. Z racji, że byłem lamusem i tego nie zrobiłem, o czym teraz mówię, odejmuję sobie kolejny punkt dobrego gracza. Czemu to był taki wir? Bo jesteś jełopem. Znalezienie czujnika wcześniej po wylądowaniu jest niezwykle ważne. Przez pierwsze minuty gry mamy pewność, że nikt jeszcze nie ma ducha, a więc widzimy wtedy każdego w zasięgu 50 metrów. Jeśli tylko widzimy czujnik na ziemi, warto go wziąć, nie tylko jeśli gramy agresywnie, ale też defensywnie. Tam strzela. Warto w każdej chwili nasłuchiwać, skąd i jaki rodzaj strzałów dobiega. Jeśli jest to snajperka, trzeba mieć się na baczności i ostrożnie przemieszczać się po otwartych terenach. Z kolei, shotgun może świadczyć o kimś, kto gra bardzo agresywnie. Niezależnie od tego, zawsze warto zapamiętać, skąd mniej więcej strzały dobiegają. I przy okazji, jeszcze dwa słowa odnośnie lutowania. Jeśli mamy wolne miejsce na jakiś granat, ulepszenie polowe itd., bierzcie wszystko, aby tylko te miejsca zapełnić. Nawet jeśli jest to nóż do rzucania, lepiej jest mieć cokolwiek na podorędziu, aniżeli biegać jedynie z samą bronią. Nie wiadomo, kiedy takie wyposażenie nam się przyda. Zerkajcie na minimapę w lewym górnym rogu co jakiś czas. Jeśli jeszcze macie ją okrągłą, koniecznie zmieńcie to w opcjach na kwadratową. Będziecie wtedy widzieć większy obszar. Patrzenie na minimapę często może nam uratować skórę albo zagwarantować więcej eliminacji. Właśnie dzięki temu, że spojrzałem w lewy górny róg, dostrzegłem wroga jadącego samochodem i mogłem zająć lepszą pozycję oraz mieć więcej czasu na reakcję. Często gdy słyszy się silnik z samochodu, jest już za późno, aby cokolwiek zrobić. Miejcie też na uwadze, że przeciwnicy z samochodów bardzo często wysiadają. Powoduje to, że gubicie ich na chwilę z oczu, a oni mogą wtedy pierwsi otworzyć ogień i was po prostu pokonać. Zawsze miejcie to na względzie. Podczas zbierania przedmiotów przeciwnika starajcie się zawsze pozostawać w ruchu. Będziecie o wiele trudniejsi do trafienia przez snajpera, który, jeśli rzeczywiście nie trafi, będzie miał spaloną pozycję, a Wam da to czas na ucieczkę i kontratak. Zazerkanie na minimapę i pozostawanie w ruchu podczas lutowania daje sobie po punkcie. Zawsze przebiegając przez otwarte przestrzenie obserwujcie otoczenie oraz zmieniajcie choć odrobinę swój movement, głównie poprzez skoki i ślizgi. Bieganie prosto niesamowicie ułatwia strzał snajperom, których mogliście wcześniej nie zauważyć. Co więcej, pamiętajcie o zmianie broni. Gdy wchodzicie do budynku, wyjmijcie broń na krótko, jeśli wychodzicie na otwarty obszar, na dalsze dystanse. Tutaj Dozo z przeszłości co prawda się rozglądał, ale jednocześnie bieg z shotgunem. O ile nie jest to duży problem, gdy mamy atut wzmocnienie, a nawet jest dobrym pomysłem, bo bronie na blisko zwykle dają nam większą prędkość poruszania się, co powoduje, że szybciej znikniemy z opena, o tyle bez tego atutu jest to ogromny błąd, który prawie zawsze będzie nas kosztował życie, jeśli przeciwnik nas zaatakuje na przykład z domku. Tutaj przyznaję sobie jeden punkt za rozglądanie się i minus jeden za niezmienienie broni. Co więcej, odejmuję sobie kolejny punkt za niesprawdzenie czujnika pulsu. Zawsze przed wejściem w teren zabudowany lub do budynku warto na niego zajrzeć, a nuż ktoś siedzi w kącie na piętrze ze strzelbą, grzebie w nosie i akurat nie ma ducha. Możliwe, że nie słychać tego na filmie, ale w grze usłyszałem przeciwnika. Mimo, że cały czas gadam z czatem, co można porównać do rozmowy z drużyną na Discordzie, to nasłuchuję, co się dookoła mnie dzieje. Jeśli gracie solo i nie streamujecie, nie macie absolutnie żadnej wymówki, aby nie nasłuchiwać przeciwników, jest to jeden z najważniejszych aspektów tej gry. Często możecie nawet stanąć w miejscu, oczywiście w miarę bezpiecznym miejscu, i nasłuchiwać, jak jastrząb, czy tamorzeł. Nie wiem, czy one w ogóle nasłuchują. Zabójstwo, natomiast mogłoby zostać trochę lepiej wykonane. Grając z shotgunem, pamiętajcie, aby jak najszybciej i jak najbardziej skrócić dystans. Na taki zasięg, jaki był tutaj, nie chcecie jednak sprintować, ale strzelać i iść w stronę przeciwnika. Oczywiście, różne shotguny będą pozwalały na różne zachowania, ale generalna zasada się nie zmienia. Szczególnie ważny na grach solo, zwłaszcza jeśli chcemy grać agresywnie, jest przepływ gotówki. Polega on na tym, że po zrzucie kupujemy BSP, podnosimy kontrakt eliminacyjny, i idziemy na nasz cel. BSP pokazuje nam pozycję przeciwników, ułatwiając nam często wykonanie kontraktu, który z kolei daje nam pieniądze na kolejne BSP. W ten sposób będziemy mieć coraz więcej pieniędzy, które możemy spożytkować nie tylko na BSP, ale samo pancerze czy zaawansowane BSP, które pokazuje wszystkich wrogów w czasie rzeczywistym, oddalonych od nas o około 200 metrów oraz tych bez ducha, jeśli są od nas bliżej niż 200 metrów. Kolejny przykład, jak ważne jest patrzenie na minimapę. Gdybym nie spojrzał, nie wiedziałbym, że za mną jest samochód, a bez tego prawdopodobnie bym nie zauważył, gdyby ten gracz podjechał pod budynek, w którym się znajdowałem i próbował mnie zabić. Tutaj Dozo z przeszłości popełnia kolejną głupotę z nieostrożności, za którą dostaje kolejny minusowy punkt. Jeśli jesteście na nowej lokacji i jesteście bez BSP, wchodzenie na jakikolwiek odsłonięty wysoki obszar, który sprawia, że jesteście widoczni jak na świeczniku, jest bardzo złym pomysłem. Nie róbcie tego, jeśli nie musicie. Tutaj podjąłem się dość niebezpiecznego manewru. Generalnie jeśli macie pieniądze na zrzut, róbcie to jak najszybciej i na pewno przed próbą eliminacji swojego kontraktu. W tym wypadku jednak robię to trochę za blisko celu, przez co wystawiam się na ryzyko, że przeciwnik mnie szybko znajdzie, zajmie lepszą pozycję i może zacznie strzelać jeszcze wtedy, kiedy podnoszę zrzut. Co do zrzutów, starajcie się je rzucać zawsze w jak najbardziej osłoniętej lokacji i pamiętajcie, że możecie podnosić zestawy przez cienkie przeszkody. Często dobrym pomysłem jest wezwanie zrzutu na dach budynku i podniesienie go z wewnątrz. Co do wyboru broni, FAL jest bardzo solidną pozycją na solo ze względu na świetne czasy zabicia i użyteczność na zarówno bliskie, jak i dalekie zasięgi. Generalnie jednak lepiej jest w tym momencie mieć jakiegoś shotguna lub pistolet maszynowy i do tego karabin szturmowy. Mamy wtedy o wiele lepiej pokryte bliskie dystanse, na których walki są o wiele trudniejsze do uniknięcia, aniżeli walki na daleko, gdzie praktycznie zawsze możemy po prostu schować się za osłoną. Co więcej, nie oszukujmy się, aktualnie karabiny szturmowe często mogą zastąpić z bardzo dobrym skutkiem karabiny snajperskie właśnie. Zwróćcie uwagę na moje zachowanie względem celu. Może nie jest to najlepszy przykład z racji tego, że do zamknięcia drugiej strefy brakuje jeszcze kilku minut, ale to. I Idealna okazja, aby zasymulować to, co by się działo w sytuacji, o której powiedziałem na początku filmu. Załóżmy, że strefa już dawno zaczęła się zamykać tak, że mój przeciwnik mają właściwie na plecach. W sytuacji, gdy strefie brakuje do minuty do zamknięcia, najlepiej jest już być w jej wnętrzu. Gdyby strefa go goniła, mógłbym spokojnie na niego poczekać i z o wiele większą łatwością pokonać. Strefa może być naszym ogromnym sojusznikiem i jednocześnie najgorszym wrogiem, dlatego zawsze warto mieć ją na uwadze i pozycjonować się według niej. Co więcej, w momencie, kiedy strefa się zamyka, nigdy nie jest dobrym pomysłem próba dojazdu przeciwnika, który znajduje się poza nią. Owszem, jeśli znamy jego pozycję, prawdopodobnie uda nam się go zabić, ale wtedy to my będziemy w sytuacji, w jakiej on był wcześniej, i to my będziemy musieli później się martwić, aby przed tą strefą uciec. Jeśli strefa się zamyka i brakuje jej około dwóch minut do zamknięcia, zdecydowanie odradzam wychodzenie ze strefy i dojeżdżanie przeciwników, którzy znajdują się poza jej granicami. Zdecydowanie lepiej jest po prostu na nich poczekać. Zrzuty uzbrojenia z nieba są dość niebezpieczne, ale też mogą nam powiedzieć co nieco o sytuacji na mapie. Gra generalnie stara się zrzucić jak najwięcej zrzutów obok siebie, jednak może to być maksymalnie około 150 metrów od danego gracza, co oznacza, że zawsze warto spojrzeć w górę, kiedy nasz zrzut zlatuje. Dostajemy wtedy informację, ilu przeciwników niedaleko nas się znajduje. W tej sytuacji obok mojego zrzutu był jeszcze tylko jeden i najprawdopodobniej należał do zabójcy mojego celu, o którym wiem, gdzie mniej więcej się znajduje. A dlaczego te zrzuty są niebezpieczne? Ano dlatego, że zwykle ujawniają się na bardzo otwartych przestrzeniach, gdzie musimy się porządnie rozejrzeć, aby nie zostać trafionym przez kogoś, kto po prostu te zrzuty obserwuje. Jak widzicie jednak, nie jest to w 100% pewna informacja. Po chwili odpaliłem BSP i moim oczom ukazało się dwóch, a nie jeden przeciwnik. Dlatego traktujcie informację o ilości zrzutów raczej jako co najmniej tylu przeciwników, a nie jako na pewno tylko tylu tutaj jest. Swoją drogą, zamiast dojeżdżać kogoś na ślepo, jeśli macie okazję i pieniądze na BSP, zawsze warto kupić i użyć. Daję sobie do mnie jeden punkt do dobrego gracza. Starajcie się zapamiętać i najlepiej zaznaczyć sobie jak najwięcej wrogów widzicie na mapie, gdy macie odpalone BSP. Ponadto, w sytuacji kiedy otrzymaliście obrażenia lub słyszeliście wyraźny strzał snajperski w waszą stronę... Dobra, jeszcze ktoś tam był właśnie. Starajcie się niepostrzeżenie zmienić pozycję. Często nawet przejście do drugiego okna albo wejście na dach może sprawić, że przeciwnik zgubi was z celownika i to wy będziecie mieć wtedy przewagę. Kolejny punkt dla mnie właśnie za zmianę pozycji. Co więcej, podczas szukania przeciwników na horyzoncie, zawsze starajcie się ruszać, podobnie jak przy podnoszeniu przedmiotów z ziemi. Mimo że ludzkie oko reaguje głównie na ruch, jest to lepsze niż po prostu stanie w bezruchu i czekanie na strzał w głowę. Mimo że macie kontrakt i trochę pieniędzy i własny zrzut uzbrojenia, zawsze rozglądajcie się za dodatkową kasą. Nie musicie specjalnie wchodzić do domków, które są wam akurat nie po drodze, ale jeśli już do jakiegoś wejdziecie i macie na to czas, spróbujcie go szybko przetrząsnąć. Kolejna porada dotycząca przebiegania przez otwarte przestrzenie. Zawsze starajcie się mieć w pobliżu jakąś osłonę, nawet jeśli to oznacza znaczne zboczenie z kursu. O wiele lepiej jest biec przez dwie minuty przez domki i mieć osłonę, aniżeli biec 20 sekund, ale przez zupełnie otwartą przestrzeń. Oczywiście, jeśli nie goni was strefa. Generalnie jeśli nie macie pewnego strzału, lepiej jest go nie oddawać w ogóle. Dzięki temu przeciwnik, który być może Was w ogóle nie widział, nie dowie się o Waszym istnieniu i być może otrzymacie kolejną, lepszą szansę na strzał lub skrócicie dystans. No i pamiętajcie, jaki macie ze sobą arsenał. Ja, mając fala i kara, wiem, że raczej na bardzo bliskie dystanse, tak do około 10 metrów, mam zdecydowanie mniejsze szanse niż powyżej tego zasięgu. Dlatego nie biegłem wprost na przedmioty porzucone przez przeciwnika, a szedłem bardziej łukiem, wydłużając dystans w stosunku do ewentualnego gracza, który mógł się tam czaić. Jeśli przeciwnik jest w bardzo dobrej pozycji, która jest mało dostępna, np. dach TV station lub wieża na straży pożarnej, bo np. prowadzi tam tylko jedna droga najgorzej jeszcze jak jest to drabina. Nie warto takiego przeciwnika puszować. Spróbujcie natomiast dostać się do niego inną, alternatywną drogą, np. helikopterem, wejdźcie na inny budynek, z którego istnieje prawdopodobieństwo, że znajdziecie na tego przeciwnika kąt, lub po prostu zostawcie go w spokoju, jednocześnie zapamiętując, gdzie ten przeciwnik się znajdował. Później ta wiedza może się przydać, kiedy będziemy rozeznawać się w położeniu strefy. Złe walki, które rozpoczęły się od strzałów przeciwnika, w których wypruliśmy większość naszej amunicji, nie za bardzo trafiając wroga, albo spowodowane innymi zdarzeniami, które sprawiają, że jesteśmy w niekorzystnej sytuacji, zawsze warto zresetować, czyli spróbować uciec i zmienić pozycję, jednocześnie przeładowując broń czy nakładając pancerze. Zasada ta jednak nie ma zastosowania, jeśli znajdujecie się na otwartej przestrzeni lub jeśli przeciwnik jest bardzo blisko Was. W takich sytuacjach ucieczka sprawia, że nie macie szans na wygraną, bo się nie możecie bronić. Jesteście cały czas odsłonięci, a przeciwnik z kolei może do was na spokojnie strzelać. Oczywiście są różne scenariusze, jak na przykład miejsce z wieloma załukami czy korytarzami, gdzie możemy się schować i uzupełnić wybrakowane pancerze, kiedy wiemy, że na pewno nie pokonamy przeciwnika bez nich i w podobnych sytuacjach nawet walki na odległość 5 metrów można uniknąć. Jednak zdecydowanie Większości lepiej jest spróbować zabić przeciwnika aniżeli od niego uciekać na małych dystansach. Kowak się przydaje. W tym momencie znajduje się w idealnej pozycji do tego, aby wychwytywać graczy, którzy będą uciekali przed strefą. Jestem zaraz na jej końcu i mam wiele budynków, do których mogę wejść i stamtąd prowadzić ostrzał. To jest najlepsza pozycja, w której aktualnie mogę się znajdować, jeśli staram się zrobić jak najwięcej zabójstw. Oczywiście najlepiej byłoby jeszcze mieć BSP oraz zlecenie eliminacji na kogoś poza strefą. Tutaj z kolei za mało Kowaka. A co do samej akcji, to dobra decyzja. Jest to jedna z ostatnich stref, za niedługo się zamknie, więc puszowanie typa w tamtym budynku jest bardzo ryzykowne. Zresztą tak samo jak próbowanie zabicia go, stojąc na upenie. Mogłem tu podjąć dwie decyzje. Pierwsza z nich to wejście do hangaru po mojej lewej, obserwowanie wroga na dachu i czekanie, aż zacznie z niego zeskakiwać. Albo to, co zrobiłem, czyli wejście na sąsiadujący budynek, który jest bliżej strefy, pozbycie się przeciwnika, a potem obserwacja terenu, aby upewnić się, że nikogo nie mam na plecach. W ostatnich strefach pozycjonowanie bardzo zależy od ukształtowania terenu, na jakim się znajdujemy. Jeśli jest to otwarta przestrzeń i nie ma żadnego budynku w okolicy ani żadnego innego miejsca zapewniającego silną pozycję, to najlepiej jest dotrzeć jak najszybciej na jak najwyższą pozycję i starać się chować za kamieniami, jednocześnie oddając tylko pewne strzały lub nie oddawać ich wcale. Gracze, którzy później będą musieli pokonywać ten sam open, co my, nie mając żadnej osłony, są w bardzo złej sytuacji i przykładem takiej strefy mogą być strefy dookoła, na przykład farmlandu. Jest to kamperiada, ale w pewnych sytuacjach jest to najmądrzejsze wyjście z sytuacji. Z kolei nie jest to aż tak ważne w przypadku miejsca ze znaczną infrastrukturą, jak na przykład właśnie Airport, gdzie stopniowo możemy przesuwać się na granicy ze strefą, co zapewni nam bezpieczeństwo od pleców, zupełnie tak, jak ma to miejsce w mojej rozgrywce. Zawsze jednak trzeba pozostawać przed strefą tak, aby ta nie zmusiła nas do walki z wiecznie nakładającą się maską przeciwgazową. A wierzcie mi, coś o tym wiem. Loty na spadochronie w ostatnich strefach ograniczajcie do niezbędnego minimum. Ja powinienem dużo wcześniej wyjść z tego budynku, po prostu po schodach. Spadochron to w miarę sprawny środek transportu, ale jednocześnie głośny oraz uniemożliwiający nam jakąkolwiek obronę. Uważajcie, gdzie przytulacie się do ściany, nawet takie bzdury mogą spowodować, że przegracie rozgrywkę. Tutaj powinienem wejść na ten budynek i sprawdzić, czy nikogo nade mną nie ma, lub obserwować go z innego kąta do czasu, kiedy strefa go pochłonie, i będę pewien, że nikt tam nie kampił. Za to odejmuję sobie jeden punkt. Idealny przykład tego, o czym mówiłem na początku filmu. Dlaczego należy się cały czas ruszać, nawet kiedy celujemy ze snajperki i wydaje nam się, że jesteśmy bezpieczni? Gdyby przeciwnik tutaj się poruszał, miałbym o wiele mniej pewny strzał, zdradziłbym swoją pozycję i prawdopodobnie to ja byłbym w większych tarapatach niż on. Teraz no. A no, ktoś po, po lewej ewidentnie stoi. Niestety, ale główną cechą battle Royali jest ich losowość. Przeciwnicy mogą być dosłownie wszędzie i nie zawsze da się wszystko przewidzieć, jak na przykład tego przeciwnika na dachu. Słyszałem go jak strzelał, zerkałem na dach tego hangaru, ale do głowy by mi nie przyszło, że akurat tam leżał, tym bardziej, że około 3 minuty wcześniej widziałem dach tego budynku i nikogo tam nie było. Czy było to dobre pozycjonowanie mojego zabójcy? W tym momencie jak najbardziej, ale jednocześnie chcę was przestrzec przed zajmowaniem tego typu pozycji zbyt wcześnie. Gdyby to był kamper, który zająłby tę pozycję właśnie 3 minuty wcześniej, bez problemów bym go zabił strzałem z kara, bo widziałem go z tamtego wcześniejszego budynku, z którego się spadochronowałem. Co więcej mogłem zrobić podczas tych ostatnich stref, na pewno zwrócić uwagę na ułożenie przeciwników. Jeśli ja byłem z tej strony, gdzie zabiłem wcześniej dwóch przeciwników, to mogę być raczej pewien, że później nikogo od mojej lewej nie spotkam, a ostatni przeciwnicy będą naprzeciwko lub po mojej prawej, co zresztą dokładnie się sprawdziło. Jednego snajpera powaliłem na silosach. Mój zabójca był naprzeciwko mnie, a wcześniej strzelał ten właśnie zabójca przed siebie. Gdybym doszedł do tych wniosków podczas gry, zagwarantowałbym sobie zwycięstwo, a tak to odejmuje sobie jeden punkt i wychodzi na to, że kończę z zerową punktacją. Nie jest chyba źle, ale na pewno jest dużo do poprawy. A co Wy sądzicie o moim dzisiejszym omówieniu rozgrywki? Jeśli film Wam się spodobał, napiszcie komentarz ze swoimi uwagami oraz zostawcie srapkę w górę. Zapraszam Was również na moją grupę na Facebooku oraz serwery Discord. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Tymczasem dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się i dozo! I jeszcze w tym miejscu chciałbym bardzo serdecznie podziękować każdej osobie, która mnie wspiera na YouTubie, a jest to m.in. innymi Szajbus, Kamil, Hamlet32, Krzysztof Rosiński, Krzysztof Kasprowicz, KS Milow, Witold Zawierucha, Adamo, Tawas, MM, Jakub Okso, Błotniak, Luke Adam Kurek, Szogun, Przemek, Adam Weber, Szymon Pankanin i Jakub Dygdoń. Oraz każdej osobie, która jest na poziomie dozowspieracza i po prostu wam, którzy oglądacie te filmy, komentujecie, Lajkujecie, szerujecie i po prostu ze mną jesteście. Dziękuję Wam pięknie. Trzymajcie się i dozo.